To co? Sprawdźmy. Lesław, jesteś gotów? Przywitajmy brawami. Lesław Józefowicz przed Państwem!
Dobry wieczór. Tak jak, ja, tak jak już tutaj zostałem zapowiedziany, chciałbym zagrać Państwu dzisiaj kilka piosenek mojego autorstwa. Napisałem do tych piosenek tekst oraz muzykę na przestrzeni kilku ostatnich lat. Mam nadzieję, że będzie się Państwu miło tego słuchać. Kolejny raz zostaje ze mnie tylko cień, kiedy bez Ciebie muszę zacząć dzień. Smutne śniadanie i o Tobie wciąż dumanie. Jest już za pięć, nie mam czasu na gadanie. I znów wychodzę, zatrzaskując drzwi. Kto wie, może otworzysz swoje mi. I może będzie to, co się nie wydarzyło. Powiem to zdanie, co w mych myślach się ukryło. Miłość to tajemnicze zjawisko, dlatego nie podchodziłem blisko. I może będzie to, co się nie wydarzyło. Powiem to zdanie, co w mych myślach się ukryło. Miłość to tajemnicze zjawisko, dlatego nie podchodziłem blisko. Chciałbym co dzień z tobą móc rozmawiać, o gwiazdach z lotka się trochę przekomarzać, lecz nie mogę i to jest wielki minus, choć z odległości niewielki jest kosinus. I znów odjeżdżam, siadając impetem, kto wie, może nie nazwiesz mnie frajerem. I może będzie to, co się nie wydarzyło, powiem to zdanie, co w mych myślach się ukryło. Miłość to tajemnicze zjawisko, dlatego nie podchodziłem blisko. I może będzie to, co się nie wydarzyło, powiem to zdanie, co w mych myślach się ukryło. Miłość to tajemnicze zjawisko, dlatego nie podchodziłem blisko. O, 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 o. Była to piosenka o tytule Dygresja, teraz chciałbym zagrać piosenkę To samo niebo.
Moim całym światem jest tylko mały domek, długa ulica, niesławny jej przydomek, poradziecka książka, spadające liście, do opisania w jednym liście. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo. Nie dla ciebie umiarkowane klimaty, ty przedmieścia Jeruzalem zwiedzasz, przeglądasz, oglądasz skrzętnie dbale. Tam bogato zdobione rzeźby pustyni. Telefon zajmujesz między innymi nimi. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo. Ubrana byłaś w dziwny kostium, ja zasłaniałem moją twarz i nie wiedziałem, że tak się skończy nasza mała przyjaźń wśród traw. Zasmuceni siedzieliśmy w kącie gdzieś, nie wiedzieliśmy, jak odezwać się, więc przyszedł ktoś i dał nam czas, by oderwać się od innych mas. Na półce pozostał mi tylko list, a w nim schowana ty. Otworzę plecak i ukryję w nim nasze wspólne sny. Na półce pozostał mi tylko list, a w nim schowana ty. Otworzę plecak i ukryję w nim nasze wspólne sny.
Kiedy musnąłem twoje włosy, były jak struny gitary. Śpiewałaś dla mnie pięknie tak, że dźwięki harfy chowały się. W jednej chwili lód zamieniałaś w ogień, głęboką, wysoką bajkę dla dzieci w dorosły wiersz. Nie wiedziałem, kiedy obudzę się. Na półce pozostał mi tylko list, a w nim schowana ty. Otworzę plecak i ukryję w nim nasze wspólne sny. Na półce pozostał mi tylko list, a w nim schowana ty. Otworzę plecak i ukryję w nim nasze wspólne sny. Teraz coś tak trochę żywszego. Jestem tylko ulicznym grajkiem, którego powołaniem jest stanąć za barkiem. Nie śpiewam pieśni wyjątkowych, jak Disneya początkowych. Może i chciałbym, żeby było idealnie, ale nikt tego nie zgadnie. Często gdy spoglądam na mapy, marzę o zabraniu cię we wschodnie Karpaty. A czas płynie, płynie jak Odra, na którą patrzysz prawie za okna. Kartka nie przyjmie tego, co chcę spisać, nie nadrobi też tego muzyka. A czas płynie, płynie niezmiennie, znów będę czekał na te chwile piękne. Skoro to nie jest rzeczywiste, to może niewymierne. Jestem tylko samotnym grajkiem, którego wyzwaniem jest stanąć przed światem. Chciałbym mieć wszystko czarno na białym, choć i tak wiem, że jestem małym. Piszę tylko pieśni miłosne, a wolałbym też radosne. Może kiedyś mi to się uda, bo już dopada mnie nuda. A czas płynie, płynie jak Odra, na którą patrzysz prawie za okna. Kartka nie przyjmie tego, co chcę spisać, nie nadrobi też tego muzyka. A czas płynie, płynie niezmiennie, znów będę czekał na te chwile piękne. Skoro to nie jest rzeczywiste, to może niewymierne.
Czasami moje serce zamienia się z dzwonem na miejsca i słyszę je mocniej niż swe własne myśli, a najgłośniej bije w moje żebra, kiedy z tobą bywam. Najchętniej chciałoby wyrwać się i od razu wykrzyczeć ci całą tę ciszę, bo cisza jest najgłośniejszym ze wszystkich moich słów, lecz bez ciebie traci najmniejszy swój sens, swą barwę, brzmienie, dźwięk. Gdyby moje chęci były tylko połowiczne, to oprócz ci do piadzi nie widziałabyś nic. I oprócz złamanej kiedyś ręki nie chcę łamać sobie nic innego. Bo takie złamane serce chciałoby od razu w ciszy połączyć swoje części. Bo cisza jest najgłośniejszym ze wszystkich moich słów, lecz bez ciebie traci najmniejszy swój sens, swą barwę, brzmienie, dźwięk. Bo cisza jest najgłośniejszym ze wszystkich moich słów, lecz bez ciebie traci najmniejszy swój sens, swą barwę, brzmienie, dźwięk.
Czasem nie starcza ci już czasu na jeszcze jedną ważną rzecz, bo sprawy piętrzą się jak góra, spokój przeszywa czasu miecz. Odkładasz swoje przyjemności, by skończyć jeszcze jakiś akt. Wciąż nie masz chwili, by ochłonąć i myślisz, jak miło jest spać. A twoje myśli mijają się ze świadomością nowego poranka. Tak jak im nie przeszkadzał wcześniej nikt, tak teraz przeszkadza im świt. A twoje myśli mijają się ze świadomością nowego poranka. Tak jak im nie przeszkadzał wcześniej nikt, tak teraz przeszkadza im świt. Czasem nie starcza mi już czasu i noc zamienia się ze dniem. Słowa gwałtowne są jak burza, emocje cudne jak we śnie. Jesteś tak blisko moich myśli, róże już trzymam w moich ustach. I chcę zaśpiewać jeszcze jeden wers, lecz słońce wstaje, gdy zaczynam. A moje myśli mijają się ze świadomością nowego poranka. Tak jak im nie przeszkadzał wcześniej nikt, tak teraz przeszkadza im świt. A moje myśli mijają się ze świadomością nowego poranka. Tak jak im nie przeszkadzał wcześniej nikt, tak teraz przeszkadza im świt. Na palcach wstaję każdego dnia, by dotknąć tego, co daje mi świat. Co ranek budzi mnie pomarańczowa jasność przy zamkniętych drzwiach. I to wcale nie jest tak, że zmieniam się dla ciebie, bo to właśnie jest tak, że to ty zmieniasz mój świat. I to wcale nie jest tak, że zmieniam się dla ciebie, bo to właśnie jest tak, że to ty zmieniasz mój świat.
I inni mówią, zacznij już żyć, dokąd tak patrzysz, z nami idź. A ja wolę gdzieś w moim pokoju wyciągnąć kartkę i napisać list. I to wcale nie jest tak, że zmieniam się dla ciebie, bo to właśnie jest tak, że to ty zmieniasz mój świat. I to wcale nie jest tak, że zmieniam się dla ciebie, bo to właśnie jest tak, że to ty zmieniasz mój świat. Ostatnią piosenką będzie piosenka pod tytułem Miłość na wysypisku, którą ułożyłem stosunkowo niedawno, bo chyba w czwartek. W czasach, w których każdy ma w kieszeni cały świat i nie musi nawet marzyć, bo wszystko co chce to ma. Nie ma czasu na refleksję, w ciągłym biegu każdy żyje, bo choć człowiek myśli, że dużo musi, to mało może. Okłamałem cię, bo wiesz lub nie, miałem ciebie kochać wiecznie, lecz ludzie mówią, że świat umrze za trzydzieści lat. Okłamałem cię, bo wiesz lub nie, miałem ciebie kochać wiecznie, lecz ludzie mówią, że świat umrze za trzydzieści lat. I mieliśmy razem mieć w sercu tylko miłość, a mamy plastiku tonę i jemy to, co nas zaśmieca. Budujemy najdalsze autostrady, by być wszędzie, a zapominamy, że bez rozumu najtrudniej być człowiekiem. Okłamałem cię, bo wiesz lub nie, miałem ciebie kochać wiecznie, lecz ludzie mówią, że świat umrze za trzydzieści lat. Okłamałem cię, bo wiesz lub nie, miałem ciebie kochać wiecznie, lecz ludzie mówią, że świat umrze za trzydzieści lat.
Mówił mi, że trzynaście piosenek napisał, a zagrał chyba sześć, więc... Więc Leszek. Lesław, tak łatwo nie zejdziesz z tej sceny, prawda? Taką konwersację sobie tu przeprowadziliśmy i miałem wrażenie, że Lesiu jakby u spowiedzi był, bo mówi więcej nie pamiętam. <laughs> Ale widzę, że tu masz teksty. Ja powiem tak, no artysty zmuszać nie będziemy, wiem, że jeszcze coś zagra, ale tutaj też w imieniu naszych włodarzy taka pamiątka. W te Bieszczady plecak taki nasz. <laughs> Na plecy i w góry. Ale to co, odebrałeś? A ja teraz ci potrzymam i jeszcze, jeszcze mamy chwilę, tak? Tak, nie zmuszałem, ale widzicie Państwo, widzicie Państwo, że chcę. Lesław Józefowicz.
W takim razie zagram jeszcze jedną piosenkę z tych, których, które już grałem. Będzie to piosenka Tylko list. Ubrana byłaś w dziwny kostium, ja zasłaniałem moją twarz i nie wiedziałem, że tak się skończy nasza mała przyjaźń wśród traw. Zasmuceni siedzieliśmy w kącie gdzieś, nie wiedzieliśmy, jak odezwać się, lecz przyszedł ktoś i dał nam czas, by oderwać się od innych mas. Na półce pozostał mi tylko list, a w nim schowana ty. Otworzę plecak i ukryję w nim nasze wspólne sny. Na półce pozostał mi tylko list, a w nim schowana ty. Otworzę plecak i ukryję w nim nasze wspólne sny.
Kiedy musnąłem twoje włosy, były jak struny gitary. Śpiewałaś dla mnie pięknie tak, że dźwięki harfy chowały się. W jednej chwili lód zamieniałaś w ogień, głęboką bajkę dla dzieci w dorosły wiersz. Nie wiedziałem, kiedy obudzę się. Na półce pozostał mi tylko list, a w nim schowana ty. Otworzę plecak i ukryję w nim nasze wspólne sny. Na półce pozostał mi tylko list, a w nim schowana ty. Otworzę plecak i ukryję w nim nasze wspólne sny.
Już dało się skusić, już dało się skusić. Jeśli państwo macie taką wolę, to no trzeba to artyście przekazać po prostu.
Moim całym światem jest tylko mały domek, długa ulica, niesławny jej przydomek. Poradziecka książka, spadające liście, do opisania w jednym liście. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo. Nie dla ciebie umiarkowane klimaty, ty przedmieście Jeruzalem zwiedzasz, przeglądasz, oglądasz skrzętnie dbale. Tam bogato zdobione rzeźby pustyni. Telefon zajmujesz między innymi nimi. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo.
Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo. Popatrz na słońce, ono ciągle świeci, uśmiechnij się z radością ci do twarzy, bo pomimo, że dzielą nas setki kilometrów, wiem, że patrzymy na to samo niebo.
Lesław Józefowicz, brawka, brawka.